Ze mną jest MVP pierwszego meczu, Maja Szymańska. No Maja, wynik jak z nut, a jak wam się grało?
Myślę, że zaczęłyśmy dosyć nie tak, jakbyśmy się spodziewały, bo jednak patrząc na wynik, zawodniczki zdobyły najwięcej punktów naszymi zepsutymi zagrywkami, ale na szczęście już w kolejnych setach nasz element w zagrywce był już dużo lepszy i myślę, że to też nam pomogło później w lepszej grze, aczkolwiek zawodniczki z Metra w kolejnych setach grały coraz lepiej w obronie, ale myślę, że jesteśmy przygotowane na takie długie akcje i nie poddajemy się po pierwszym podbitym ataku i staramy się po prostu w następnej akcji skończyć to jak najszybciej.
No właśnie to, co tak się rzucało w oczy, to była wasza przewaga fizyczna nad młodszymi rywalkami z Metra, bo te właśnie potężne ataki twoje po skosie, chyba one przesądziły o decyzji komisarza zawodów o przyznaniu ci tytułu MVP. Właśnie na ile wy lubicie grać, kiedy macie tę przewagę nad rywalkami?
Wiadomo, że z taką przewagą jest trochę łatwiej, ale też grając z zawodniczkami młodszymi, niższymi, jest ciężej, jeśli chodzi właśnie o skończenie tego ataku zazwyczaj, ponieważ takie zawodniczki są waleczne. Zresztą było widać, że broniły bardzo dużo i nie każda akcja była kończona od razu. Ale no na pewno jest to przewaga i staramy się doskonalić to, żeby mieć taką przewagę nad większością zespołów.
Moi drodzy, moim i Państwa gościem była MVP pierwszego spotkania Mistrzostw Mazowsza Juniorek 2021 Maja Szymańska. Do usłyszenia na kolejnym spotkaniu. Dzięki, Maja.
Dziękuję.